Witam widzów pięknych, zagramy sobie Aurorą, bo trochę jest pikiem tych mistrzostw, można powiedzieć, więc chcę, chcę sobie sprawdzić.
See, I see.
Ono dostała tyle nerfów i dalej jest grana. Jest dobrym flexem na mida i topa. Zastanawiam się, jak ten kapelusik sobie tak trzyma. Ja słyszałem ogólnie, że w tym patchu jest dobre raszowanie w tego.
Everything is so expensive.
Wszyscy mówią, że to jest giga dobre jest na wszystkich czempionach, bo daje najwięcej ability haste z wszystkich itemów dla magów.
Explain.
Jeszcze daje movement speed. Dobre statystyki daje po prostu ten Cosmic Drake za trzy tysiące golda. Ta Aurora potem tak zapierdziela, jak te dusze wysysa, nie? Bo dostaje ten movement speed. No może przetestujemy sobie, nie będę mieć problemu z maną? Mana Flow Banda wziąłem. A też czerwone drzewko.
How can anyone be afraid of ghosts?
Tylko jakiś Alistar na topie z Graspem. Jak chłop, jak chłop chce trollować, to ja też muszę jakiś troll build zagrać. Tylko co mogę zagrać Aurorą? Z naszym stufem? Pod basicki? Znaczy trolluję, no. Wleci we mnie, to mnie rozpierdzieli ten Alistar.
Your chaos. It'll hurt the nearby spirits. I won't allow it.
To niedawno nie grałem, w ostatnim odcinku grałem Aurorą. To jest dobry pick, który się warto nauczyć grać.
Hello, little spirit.
X D D D D, a bo do dżungli wszedł.
Strange, yet so close.
Co robią dżunglę razem? Granie na Shaco.
Follow me.
On ten piorun jest tak O P na niej. No i co? No i chyba dżungla wygrana. Chłopy nie widzą, że tam pomocy potrzebuje. No nie wiem, co jakiś Alistar. Zobaczymy, czy on będzie tryhardować, czy ten taki se wziął tego Alistara, żeby potrolować. Ale nie wiem, co on tutaj chce zrobić w ogóle.
Ooh, busy.
Runa było. No wiem, jak Xin idzie w górną dżunglę. Dobił miniona, tym straszny jest ten Alistarek jest.
The sounds, the smells. I love
Ale ma nastakowane pod tym turetem. Ten turet jest nieśmiertelny z jakiegoś powodu. Da się grać chyba w tą Aurorę takimi... No ona tak pańszuje te melee matchupy na topie, obrzydliwe to jest. Nie wiem, czy to się da znerfić. Ale przez to, że ona was jeszcze wykajtuje, bo jak ona wyssie tą duszę...
weaknesses should also be strengths.
Po prostu trafia tymi spelkami, dobrze pamiętam? To ten egzorcyzm robię na chłopie. Czyli, że Xin do mnie może iść, ale on się tak przyklei do mnie, mi się da, że ucieknę. Ma T P K przynajmniej. No dobija ładnie, ale...
You see the world as I do.
Może nie jest głupiutki. Ja jestem głupiutki tak naprawdę. No zobaczymy, jak będzie gierka wyglądać. Ja bym zrobił jakiś troll build, ale to mógłbym inne runy wziąć, na przykład Graspa mógłbym wziąć, z Heartsteelkiem zagrać, Big Chungusem. Aurorą, Króliczkiem.
I should write home, so my family knows I still Alive.
Bawi to, że on dalej ma H P dużo. No to jest magia do nas shielda.
Goodbye, little friend.
A staków ma zero z graspa. Ono Flowbanda my sprokował. Polecam trafić.
Open your mind. Oh, I've read about this.
Wolę, że trafię Q i po prostu basicek jeden i prokuję ten piorun. Więc nic nie może zrobić. Uszuję kulung, ale trzeba. Mogę głębiej dać ten wardzik. Ładnie dobija, na razie dumny jestem z niego.
Don't touch me.
No bo te Maligness graje, ale nie wiem, czy te Maligness jest takie dobre. Jak macie problemy z maną i chciałbym nie mieć w ogóle problemów z maną, to jest git.
You'll be safe with me.
W ogóle umieram na szóstym poziomie, jak przed nim wbiję, tylko muszę mieć manę na wszystko. No, trzeba uważać, bo może cię skoczyć na ostatnim tiku. No mam, mam tą przewagę.
Respect my boundaries.
One-shotuje backline? Nie, nie one-shotuje, za dobre by to było. Tepnął sobie.
I go where my research takes me.
Straszny jest ten Alistar, no i co i graspa zdobyłeś.
Let me guide you home.
No, a mi się mana kończy jak skurczybyk. Pingowałem tego warda, teraz pingowałem. A ja mam T P K, kolego.
I appreciate the company.
On straci pół H P. On stracę katapultę chyba. Nie, mogłem cofnąć, nie straciłbym.
The spiritual balance here is off.
Jonasz na Syndrę. Na Syndrze właśnie coś słyszałem, ktoś mi to mówił. Że ogólnie zraszowanie tego jest dobre. No zagrajmy, dobra. No. Że będę żałować.
I want to help
An enemy has been slain.
but I'm not strong enough.
An enemy has been slain.
See my world.
Zabij go i uciekł, ale serce cofnął do bazy, miał pół H P. Ile bije w wave? Nie, jest tutaj.
Hester, my friend, I'll do all I can.
No nie wiem, tak trochę gra tym Alistarem. Próbuję grać agresywnie, ale nie mogę za bardzo nic zrobić, no bo on se cofnie zawsze. A mana byłaby idealna, żeby tutaj wziąć, ale mam mana Flowbanda, to już ten regen jest. Tylko ten regen nie jest tak dobry jak ten inny. Ten z żółtego drzewka. Fajny jest ten system Bounty teraz, że te, tylko się nie podoba mi się to, że pełnych liczb nie ma.
You don't mind me?
On nic nie może zrobić. Kupił Sunfire'ka sobie, żeby właśnie golda wydał. Na nic.
Hello, little spirit.
Jeszcze na R C był.
I'll help you.
<laughs> Nie mogę po prostu. Czemu H P nie spadało w ogóle? O, ja pierdzielę.
Eyes unclouded. Auntie Holly.
An ally has been slain.
She loves dogs.
Chłop się przynajmniej dobrze bawi.
Double kill.
Ale jest pingowańsko, ale jest pingowańsko, tęskniłem za tym. I on nasz zszedł i co, dubla zrobił?
Teach me something new.
Serio nie one-shotuje? Będzie mnie gonić? Nie. No masz miniony pod wieżą, nie goń mnie, nie goń mnie. Rezisty kupią, to jest po mnie.
Master.
Co mam zrobić, jak rezisty składają widzowie?
An enemy has been slain.
Ten zakup to jest taki do dupy trochę. Ale nie ma, nie ma tragedii z tą maną. W osiemdziesiąt many kosztuje? Oni to nerfili? Wiem, że to się resetuje. No ogólnie mnie to ciekawi mnie, że ona trafi z tej erki, naplikuje ten egzorcyzm i ona ma taki movement, jest powalony.
They won't let the demigods lose their way because we've lost our lives.
I teraz jeszcze z tym, z tą, z tym itemkiem to w ogóle będzie powalone. A Deszako to jest to dobrze, bo będą rezyściki stakować. To Liandry dalej działa w ten sposób, że jak je złożę, to dużo robi.
Spirits here are different from the ones in the Freljord.
An enemy has been slain.
W tym, w tym patchu na topie się dużo nie zmieniło, nie? Bo tak właśnie myślałem, że coś jest w tym patchu ciekawego, ale nie było nic ciekawego. No i starzomuje dzielnie.
Spirits are so lucky they're people.
Ryciki robimy. Obserwujemy. To jest najlepsze, co my tutaj mogę spotkać.
Ally has been slain.
O, chyba wizja jest na nim. Wielka Shena z supporta.
An ally has been slain.
Open your mind.
No nie mam T P K, żeby mi pomóc nawet.
Killing spree.
No, lista rozpierdzielił.
An enemy has been slain.
Dużo mniej te kubija. Pamiętam, jak grałem, to ja one-shotowałem tego wave'a. Nie mogę do mnie przyjść, bo to merką mogę uciec tu. Mogę po prostu postawić, on slowa dostanie i też ucieknę.
See my
Jonasz do mnie przyszedł. Powiedzcie, że one-shotuje ten backline. Nie. A on na cały item se cofnę.
Botka robi. Dobrze, bo i Jonasza znerfili, i Botka mu znerfili. To mi się podoba takie patche.
I can hear myself.
An enemy has been slain.
Jak wy zabijacie? Jak mogę zrobić, żeby ten build był śmieszny jeszcze? Sam movement speed może? Zróbmy sam movement speed, co w tym sensie? Buty trójki, wszystko co daje movement speed, Lich Bane daje. Co jeszcze daje movement speed z tych zapa itemów? Storm Surge, Protobelt daje na aktywie tylko. Nie, nie daje już nawet. To czemu to jest wpisane w movement speed?
An ally has been slain.
Tak, Sila muszę złożyć.
Eyes unclouded. Through the looking glass.
A, Alistar zabił mi Syndrę, tak? Okej, she is just better. Remake? Co oni piszą?
You never listen.
Idę, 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 idę. Tak trochę A F K jestem w tej grze, ale mi się fajnie dobija te minionki same.
World. Safety
Już tu sam jestem.
Steady home. Be gone.
An enemy has been slain.
Chyba fajny movement speedzik mam.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Shutdown za Alistara, ale widzieliś, jakieś pięć trzy trzy dostałem. E, patrząc na to, że tu byliśmy sami, to fajnie nawet wyszło.
One fight for this long. It's exhausting.
W sensie Shaco. Dobrze, że Shaco klonem grał, podobało mi się to. A, robimy, obiecałem, to robimy. Pakiet Lich Bane teraz? Czy Storm Surge? Tego Darkseala miałem kupić. Bo może staki dostanę. Ja będę mieć ten movement speed potem z tego. Jakie to ma skalowanie? No to A P chyba lepiej złożyć. A, dobra, to skalowanie jest tragiczne, to bardziej o level chodzi.
Your turret has been destroyed.
A na ile są te spirity? To jest napisane? dziesięć sekund, okej. Ona jeszcze zdrowie na tym daje, nie wiem, takie właśnie taka... Z... Nie wiem, ona jest strasznie nastawiona na linię, ciężko ją z linii wygryźć po prostu. Okej, okay, nie ma takich obrażeń, jak miała po tych nerfach, ale dalej, przecież złożysz Liandry, złożysz Maligny z Grai, to dużo zrobiło. Znaczy jaki szybciutki jestem, już mam tą animację taką, że teraz wyhamować będzie siup i musi wyhamować tak.
Would anyone notice if I just
Siup. Fajne to jest. No widać, że nowy champion. Zrobiłeś wszystkie, czy nie? To jednego zostawię. No mam plate ostatniego, to fajnie byłoby zrobić. Gdzie jest Jonasz?
Eyes unclouded.
Pinguję, pinguję.
Has been slain.
Alistar chodzi po mapie i pomaga. Ma trzy jeden jeden, wygląda, jakby smurfował. A problem jest tak, że mu nie będę obrażeń zadawać. No to jest turret dla mnie. Czekaj, żeby katapulta się straciła, jak chciał tryhardować.
Your team has
One
Really not.
shotuje? Powiedzcie, że one-shotują, tak prawie. To mogę tepnąć, tylko jedenasty poziom, jestem mocny. Zrobię tego Storm Surge'a, on daje ten movement speed. Najszybszy królik w twoim mieście, nie no, tepuję tutaj, ona sobie za dużo pozwala. Ona nie wyskoczy jak ten.
Spirits become wayward by absorbing the pain. You're in my realm now.
Zresztą killa bierze. Myślę, że trash tu będzie też. No dobra, kilek to kilek. Nie no, nie będę tego Jhinowi zabierać. Jeszcze obrazi. Takie Dark Seedów są fajne, ale to mógłbym kilka dostać. Ten Shen, co on tak napierdziela tym? No ja jestem carry tutaj?
See, I see. Very interesting.
A, mogę potę sprzedać. piętnaście procent movement speeda. Tylko problem jest taki, że nie mam tego, Celerity nie mam z niebieskiego drzewka, żeby to takie było bardziej szykowne.
You're angering the spirit.
No, mogłem podkręcić. A tak właśnie szczerze mówiąc, ja nie wiedziałem, co piknąć w ogóle przed nagrywką, bo miałem mida zaznaczonego. Chciałem jakiegoś asasyna nagrać, to był mój, bo gadam o tym Hubrisie, teraz jeszcze talon buffy dostał i Kiana i nie zagrałem tym Hubrisiem, bo to jest, to jest jeden z lepszych itemów. Taki jeśli chodzi o snowball.
Thanks.
Widziałem, że na Hecarimie grają Hubrisa po prostu na pierwszy item. Zostaw mnie, proszę, jestem kochany. O, Shen mnie zerkował, jak straszowałem. Nie, no nie macie szans, koledzy, jestem twardy.
I appreciate
An ally has been slain.
it.
O, odskoczyłem. Mówiłem czekać z tym Q bardziej, nie? Bo ten cooldown nie spada tak czy się.
Killing spree.
<laughs> Ja mam movement speed, co jest? Do tego z jednej osoby, to nie wiem. To nie wiem, czy to nie ma znaczenia z ilu osób, chyba nie ma. Po prostu te spirity dostają, ale...
Eyes on the clouds.
Mi się podoba, że taki twardy jestem. Kurwa, jakie to jest drogie te itemy. Jak ja mam na to kasę mieć? No z maną są trochę problemy, jak nie wracam przez godzinę.
I hate it.
A, niestety nie byłem w tempo.
An ally has been slain.
Wizji niestety za ścianą. Ale no to ja rozpierdzielę, bo ma attack speed też powalony, nie wiem z jakiego powodu.
Weaknesses can also be strengths.
Has destroyed a turret.
Zostawcie mnie na pomoc. Nie mam many. Fajny zasięg. Dobra, zabili mnie, ale za tę dwójkę to i tak jest okej. sześćset pięć golda oddałem. Mogę inaczej tą erkę rzucić, ale i tak bym stuna dostał. No, trzeba było ją w lewo rzucić, jestem kretynem. Do samej praktyki trzeba było ją lepiej rzucić. Właśnie to chyba z indykatorem bym musiał grać znowu. Myślałem, że rzuciłem bardziej pod siebie tą erkę, ale zawsze w przeciwną stronę trzeba rzucić po prostu, gdzie chcecie uciekać.
Dobra, movement speed. Lich Bane jeszcze został. Random item generator. W ogóle jak ta pasywka jest teraz dziwna z tego. Kiedyś to tam trzeba było jakieś parę spelków zadać, a po prostu jak zadajesz obrażenia, ten movement speed zostajesz stakowalny.
Note to self, we learn these actions to
Mam przyjść do krówki, patrzę, jaka jest agresywna krówka. Oni lubią te rezisty, widzę. Czemu ty heala złożyła Jinx? Albo idzie w, tą, w tego Listera idzie.
Enemy killing spree.
So few see the world as I do.
Iść na mida, na młyn.
Between worlds.
A Aurora w ogóle autyzm ma, nie?
Fascinating.
Powiedzieli to w Riocie oficjalnie. Nie uciekniesz mi, panie krówko, nie ma szans.
An enemy has been slain.
I should write
Build tego biją. Co, executa chcesz zrobić?
Enemy has been slain.
O, Jhin cię będzie bić z tymi itemkami, co masz pięknymi. Można mida tutaj? On zaskoczy, tak?
Beyond the This is the call of the Spirit friend, I can help you.
Czemu ona z tego wyszła sobie? Ole pizło. No to jest A D carry, to niestety zawsze obrażenia dostaje na twarz. Czekajcie, koledzy, się tu bawię.
Forget about this.
O! Chyba nie trafię ważnych kół i przez to mi tego movement speeda brakuje. Dobra, rozstrzelany brat. Jak ja zapierdziałem, mówię się, człowiek miał Ghosta albo Phase Rusha, jak tym dwoma spelkami trafię, ale many już nie ma, będzie problem z tą maną.
You have
Żaden mana item nie daje mi movement speeda.
Killing spirits will never bring me peace, Yone.
Hamuj? Nie recallujesz. Więc cofnę.
You have been slain.
Fajny splash damage tej rakiety Jinx, no ale trzeba było cofnąć, to jest moja wina, tylko i wyłącznie. Kurwa, i staki poszły w dupę, to nie jest dobre, widzowie. Liczby nie jest taki zły, w ogóle mi się wydaje, wydaje, że za mało jest tych buildów z Nashorem dla... Czy, czy ona byłaby dobra z Nashor Stuffem i takim właśnie Lich Bane'em? Bo Guinsoo to nie ma sensu, znaczy mógłbym trollować, go użyć te Guinsoo, ale... W sumie mają taki team, że ja bym atakował tu trochę Thresha. Tylko że jak mam taki movement speed, to mi się źle gra tym full attack speed buildem. Ale głupia jest ta gra, to mi się podoba. Jest jakiś Heartsteel Shen pięć jeden dziesięć, ma trzysta stacków na Heartsteelu. No to pewnie ma tureta już.
Back to work. The spirits here still need me.
No nie wiem, czy jest bardziej irytujący yy, taki to champion na topa teraz niż ta Aurora. No tak wkurza na tym topie, to jest... Gdzieś Kennen miał takie miano.
So little is documented about the spirit realm.
Ona jest razy bardziej irytująca od Kennena. Ten movement speed moim zdaniem.
My work will help others understand what they can't see.
To jest jej główna siła, ten movement speed. No to ja teraz nie muszę tych itemów skojarzyć, bez tych itemów się tak dobry ma ten. Po prostu za trafianie spelkami i tyle. Bo to jest, bo ja dostaję to z tych spiritów, ale to nie zależy jak ile czempionów, po prostu nad jednego czempiona mogę mieć. A z tymi cooldownami jak trafiam spelami, to mam perma uptime, uptime tych e, spiritków.
I do my own research too.
No ta Elka jest najciekawsza w niej, ale ta Vanessa, Ambessa, czy jak się tam nazywa, ona mnie dużo bardziej ciekawi.
Eyes unclouded. The spiritual balance here is...
Big Chungus króliczek. Dawaj Shen, ja mogę nawrócić z tą jak chcesz. Ten Shaco i Jim będą ich miażdżyć, przecież mają zero armora. Nie całą liczbę, dużo, dużo.
I'll do all I can to help you.
Podoba mi się, że będzie koniec tych dużych liczb z botka pomału. Czy dalej w tanków to jest powalony item, ale nie jest taki... Nie, nie jest już taki sposób, że... Tak ja mogę dostać R-ką Jona.
Realm.
Nie zdążyłem.
See my...
Nie ma szans, że mnie dogoni. Nie widzę takiej nadziei dla niego.
Auntie Habu would like it here. She loves drama.
A, chciał combo zagrać, nie dał rady.
With eyes unclouded.
A tak jakiś idzie. Ja też mogę tepnąć w sumie. Szybciej będzie, jak tepnę dosłownie. On tu ma wizję na mnie? Że on w moją stronę leci, czy co? Ale młyniec tam był. Dobra, idę tu.
An enemy has been slain.
I see the spirit realm
Chyba nie trafi mnie. Nie, trafi mnie.
Spree.
Ale szczerze mówiąc,
as well as my own. It's beautiful.
za szybko trochę przeskoczyłem.
Open your mind.
A tak ją dogonię, no tak robię ten dash do tyłu. Kurde, teraz nie dogonię, bez erki będzie ciężko. A szkoda, nie, ja słabo zagrałem.
Leave me alone.
Ale myślałem, że nie może tak uciec. No w sumie z tym E jest trochę problem, bo to jednak boli, ale no jakby nie było wieży, to mógłbym lecieć dalej.
Turret.
Nie zabił jej Shaco. Śmieszna gra, mi się podoba.
Lich Bane'a miał, to może bym ją zabił.
The rules here are different from the ones
No nie jestem taki twardy, bo tylko T H P mam z tego. Normalny build to mi się wydaje, że... Cosmic Drive Liandry, nie wiem, jesteście nieśmiertelni i bijecie dużo. A, cofnie króliczek, nie ma tak lekko. No już mi nie zostało nic pod movement speed. Za itemów.
Birds are so lucky they're not people.
Uhuhu.
Your team has destroyed a turret.
Ardent. A tych ale itemy mi kurwa zostały. Czemu Protobelt jest z tych? No niby, że movement, że ruszam się, pewnie o to chodzi.
Ogre really for us?
Rampage.
Beyond the veil.
Kaj idziesz w moją stronę, kolego. <laughs> Jak ja zapierdzielam. Nie mogę, jaki króliczek szybciutki.
Aced.
O kurde, zajsowaliśmy ich. A to ten Shen tryharduje, to nie moja wina.
Open your mind. I don't need I can hear myself think.
Your team has destroyed an inhibitor.
Kurde, żałuję, żeby, że ja pod jakiegoś Heartsteelka nie zagrałem i Graspa, no nie kończcie ulungi. Ten Alistar to u nich robi dużo, no dobrze grał ten chłop, tylko że co, no to jest taki pick, że jesteś zależny od teamu.
Your team has destroyed a turret.
Musiałbyś full A P, żeby coś robić. Ja nie muszę od razu wciągać, nie? Bo ten cooldown się liczy do... jak już rzucę Q. Nie jak wciągnę. Serio? I skończą.
An enemy
O, nie mają jak Shena zabić w sumie. Kurde, taki zapasowy odcinek to będzie dobre.
A summoner.
No nawet zabawnie było, ale no jakbym wziął Heartsteela, to bym tym nie nastakował. No chciałem zobaczyć, ale on nie potrzebuje tych itemów, ale mi się wydaje, że ten Cosmic Drive jest itemem patcha teraz dla peków.